To był wyjątkowo pracowity weekend dla załogi pana Osła. Już od samego otwarcia przed ich lokalem ustawiały się kolejki.
Chyba sprzedajemy, no nie wiem, wydaje mi się, że w godzinę 30 tortil albo więcej. No ale dajemy radę. U nas na kuchni jest obecnie 4 osoby i z przodu są na wydawce 2 osoby.
Kuchnia Tex-Mex to jedna z nowych propozycji w Sosnowcu dla osób lubiących jedzenie na mieście.
Bardzo dobra tortilla, nie pierwszy raz tutaj w sumie jemy, także polecam każdemu, jeżeli ktoś nie miał okazji zjeść.
Tym razem okazja była wyjątkowa, bo w ramach akcji Zagłębie za pół ceny mieliśmy promocyjne menu.
Ta cena nawet około 10 zł byłoby ok. Być może to 15 to jest takie dosyć. Ale tak kosztują rzeczy, które są robione ręcznie, nie z mikrofali.
Włączyć się w robienie wspólnie z miastem tej akcji w stolicy Zagłębia postanowiło kilkadziesiąt punktów gastronomicznych.
Zawsze można te parę złotych zaoszczędzić, prawda? I skorzystać z oferty, nie wiem, jakiejś restauracji, knajpy, której się wcześniej nie było.
Zadowoleni są też właściciele lokali, bo przez sobotę i niedzielę trudno było znaleźć u nich wolny stolik.
Pomysł jest bardzo dobry. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony materiałami, które są bardzo fajne, bardzo przemawiające, które otrzymaliśmy z Urzędu Miasta.
Na plakatach znalazły się dokładne informacje o ofercie specjalnej w poszczególnych punktach. Dzięki temu jeszcze przed wejściem można było się jej przyjrzeć i wybrać tą, która odpowiada nam najbardziej.
Najbardziej popularne są zestawy chrupiące kurczaki z kuchni, a jeżeli chodzi o bar, to szoty kolorowe, mianowicie truskawkówka, wiśniówka, cytrynówka, no i drinki w słoikach.
W Parku Sieleckim za pół ceny można było spróbować drinków owocowych i warzywnych.
W dobrym towarzystwie i na pewno na świeżym powietrzu smakują one lepiej.
A robione są na oczach klientów w dwóch zasadniczych wersjach: czerwonej i zielonej.
Bazą jest arbuz, do tego dajemy bardzo dużo truskawek, ale truskawki wcześniej mieliśmy przygotowane już w cukrze. Często dodajemy też jeszcze aronii, więc wtedy jest czerwony sok. Natomiast zielony to baza pietruszka, ogórek i melon.
Apetyt nie tylko na napoje oferowane tym razem już od sobotniego wieczoru przez wystawców Czasu na Piknik pobudziły występy m.in. zespołu Fairweather Friends,
To jest muzyka, która w jakiś tam sposób wpisuje się w modę, trendy. Jest ciekawa, jest bardzo emocjonalna też przez wykon wokalisty Michała Maślaka.
którego przed koncertem spotkaliśmy na ulicy Małachowskiego.
Od dawna marzę o tym, żeby centrum rozwinęło się właśnie pod tym kątem gastronomicznym.
A co pociąga za sobą też skutki towarzyskim. No, dotychczas mieszkańcy Sosnowca są słabo zintegrowani, nie przybywają do centrum, nawet nie wiedzą, że mają bardzo dobre lokale.
Pewne jest, że za sprawą takich inicjatyw jak Zagłębie za pół ceny będzie się to zmieniać. Więcej informacji o ofercie gastronomicznej na stronie www.sosnowiec.pl w zakładce Miasto po godzinach.